Gamonie na torze Łódź po raz kolejny. Ja jestem za kadrem, bo jestem brzydki i niefotogeniczny, a naszymi dzisiaj gwiazdami będą pan Rafał i pan Hubert.
Udaję skromnego.
No mamy zaszczyt, że Hubert jakby daje nam wskazówki, tutaj jest trenerem i my, gamonie, możemy się tutaj troszkę rozwinąć skrzydła i pobawić. Doszły mnie słuchy, że trening na małym torze dla gamoni na dużych motocyklach, bo jak wiecie, my jeździmy superbajkami, 200 koni musi być, trenowanie na małym torze nie ma sensu. Wielu zawodników, którzy jeżdżą nawet w pucharach, w zawodach, na dużych torach, mówią, że trenowanie na małym torze to jest słaby temat. Ja uważam, że mi to dało strasznie dużo, że to przekładanie motocykla, kondycyjny trening, wszystko się zgadza.
Dokładnie.
Ale co na to Hubert, ty jako doświadczony zawodnik, trener, wielu ludziom pomogłeś w jeździe na motocyklu. Co uważasz, jak to znajdujesz?
Twój wstęp. Ja na przykład żałuję, że... Może kontynuując twój wstęp, ja na przykład żałuję, że nie miałem dostępu do mojego toru. Nie było tak to popularne jak teraz. Zaczynałem od dużych motocykli, dużych torów i gdzieś mi zawsze to brakowało, właśnie to powiedziałeś, tego przerzucania motocykla, uczenia się go przy małych prędkościach, no bo nie ma co się oszukiwać, przy dużych prędkościach bardziej się boimy, bardziej się stresujemy, nasze mózgi bardziej nas blokują i tu wchodzi tak zwany mental, tak jak się czegoś boimy, to nie będziemy tego potrafić zrobić w 100%, a na małym torze jednak jest ta jak gdyby potencjalna kontuzja dużo mniejsza, tak, dużo mniejsze koszty, tak jak
Łatwiej się odważyć. Ja jako gamoń zawodnik, amator, który się uczy,
to już Gamoń, świetnie to używacie.
dało mi to, że odważnie z tym prawym zakrętem, gdzie manetką gazu muszę, wiesz, cyrklować, to ten tor mi pozwolił to, że ja płynniej te prawe zakręty jestem w stanie robić.
Tak. Znaczy to jest tak, każdy to powie, czy zawodnik, czy amator, czy szybki hobby racer, tak?
To dlaczego ci chłopcy, Hubert, mówią, że ich zwalnia jazda na małym torze, gdzie jedziesz dwójką czy trójką?
Powiem szczerze, ciężko mi się do tego odnieść tak naprawdę, bo nie wiem, co się tak naprawdę za tym kryje, tak? Czy to jest rodzaj wytłumaczenia, że jadą wolno na dużym torze, czy może nie wiem.
No właśnie. Na pewno trzeba mieć dużo większą kondycję, żeby jeździć na takim torze szybko.
To jest tak, natomiast wracam cały czas do tego, co powiedziałeś. Przerzucanie motocykla. Czym różnią się prawdziwi zawodnicy na poziomie mistrzowskim, tak?
No właśnie.
Już nie światowym, to już w ogóle, tak? Zwróćcie uwagę, jak oglądacie jakiekolwiek filmy czy relacje z wyścigów. Ich sposób wejścia w zakręt jest wielokrotnie szybszy od naszego, tak? My jak wchodzimy w zakręt, to zwalniamy, szykujemy się do zakrętu, ten proces trwa.
Tak.
No nie będę mówił, czy to trwa sekundy, czy trzy, tak? Ale załóżmy, powiedzmy, punkt wyjścia, niech będzie 3 sekundy, tak? To nasze wejście w zakręt i Dojście do zakrętu zajmuje 3 sekundy. Topowym zawodnikom na poziomie Mistrzostw Świata to jest sekunda. Oczywiście ktoś zaraz powie, że...
Ale czy myślisz, że oni też trenują na małych torach?
Znaczy właśnie to też chciałem powiedzieć, bo na przykład moim takim ostatnim faworytem, którego oglądam, to jest Toprak Razgatlioglu.
Tak.
Jest to fenomen, jeżeli chodzi o hamowanie, fenomen, jeżeli chodzi o... Znaczy odwagę, no, on w ogóle się wywodzi ze stuntu, tak, więc on zna te wszystkie triki. Jest świetnym zawodnikiem, tak? I teraz on cały czas wrzuca swoje filmiki, jego w ogóle mentorem jest Kenan Sofuoglu, a Kenan Sofuoglu jest pięciokrotnym mistrzem świata World Super Sport, tak więc to jest też no, renoma, legenda, tak? Supersportu 600 Kenan Sofuoglu. I oni non-stop wrzucają filmiki właśnie z małych torów, tak?
Okej.
Mają tam u siebie, nie wiem jaki to jest region Turcji, ale mają swój taki tor właśnie
Na którym trenują, ale mały tor, nie?
dokładnie mały tor i trenują tam 300-kami, 400-kami, tak? Przecież Kawasaki to małe to jest 300 albo 400, tak? Dobrze pamiętam?
Tak.
I oni tymi właśnie motocyklami trenują, tak? Dla mnie, tak jak powiedziałem, mi żałowało najbardziej, jak się ścigałem przy Mistrzostwach Polski czy Europy, bo dalej już nie doszedłem. Mi brakowało jednego, właśnie obycia z małym torem, z tym przerzucaniem, z tą lekkością i tak jak powiedziałeś, z odwagą zrobienia rzeczy, których nie zrobisz na dużym torze.
No torze.
Bo wiadomo, jadąc
I to jest, myślę, bardzo, bardzo fajna puenta. I to mnie pociesza, bo ja lubię małe tory, umęczę się, ubawię się.
kondycyjnie, kosmos.
I po prostu cały czas zakręt, cały czas coś się dzieje. Nie ma tego odpoczynku na dużym torze, co jest na prostej.
Tak.
I przede wszystkim naprawdę ja czuję, że poprawiam swoją technikę jazdy i to jest dla mnie najważniejsze. Super. Dzięki, Hubert, że tak.
Po drugie, kończąc jeszcze, jak mogę dodać, na małym torze też właśnie, kontynuując twoje zdanie, poprawiasz to, tak jak powiedziałeś, nie ma czasu na myślenie, tak? Jak nie masz czasu na myślenie, to musisz się nauczyć pewnego rodzaju sekwencji w swojej głowie, tak? Czyli działasz wedle wyprzedzenia o dany krok. No nie możesz wyprzedzić myślenie o 3 kroki do przodu, bo spierniczysz 2 po drodze, tak? Więc wyprzedzasz ten jeden krok nie za daleko, nie za blisko. Więc cały czas wymuszasz mózg do szybszego działania, myślenia i reakcji, tak? I przy małych prędkościach. Nie boisz się tak bardzo, bo nawet jak zgruzujesz motocykl, oczywiście każdemu życzę, żeby jak najrzadziej, ale no umówmy się, sport motocyklowy jest mocny, mocno, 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 mocno trzeba uczciwie, otwarcie mówić.
No jest ryzyko, jest ryzykowne. Tak się dzieje, tak się dzieje.
I jak przy małej prędkości wywrócisz, możliwość dużej kontuzji jest mała, możliwość zgruzowania motocykla też jest mniejsza, to wtedy bardziej odważnie, tak?
Tak. A umiejętności, które z tego pozyskasz, są bardzo duże i potem na dużym torze to można wykorzystać.
Oczywiście. I teraz pytanie do słuchaczy, do widzów, tak?
Co jest lepsze czy łatwiejsze? Próbowanie wejścia motocyklem w poślizg, uślizg tylnego koła, bo wszyscy mówimy, tył mi się uślizga i tak dalej. Oczywiście tył się uślizga, to nie jest tak jak na wyścigach prawdziwych, ale coś tam jakiś uślizg łapie. Teraz są kontrole trakcji, to też troszkę działa inaczej. Ale dużo łatwiej próbować uczyć się przy 30, 40, 60 na godzinę niż 120, tak?
Tak.
No głowa, jak nie potrafimy jeździć uślizgiem tylnym, wyjścia zakrętu, to ja na przykład mówię szczerze, otwarcie do kamery. Ja jakbym nie potrafił jeździć uślizgiem wyjścia z zakręcie, to bym, zakrętu, przepraszam, to bym nigdy się nie odważył, robiąc to przy 20.
No właśnie.
I to jest duży tor.
Czyli trzeba się nauczyć na małym torze, żeby potem można było to przenieść na duży tor.
Polecam z całego serca, naprawdę mały tor jak najbardziej. Jeszcze raz mówię, mi brakuje to, osobiście brakuje do dziś, tak?
No właśnie.
A najlepszym chyba, jak to się mówi, ambasadorem małych torów jest Toprak Razgatlioglu.
I tą puentą kończymy, że małe tory są. Zapraszamy na treningi z Hubertem.
Co widać, zobaczcie po Rafale, jaki wyczerpany. Szymon też, tego nie widać, jak zrobisz kamerę. O, proszę bardzo, tak.
Tak było.
Tak.
Tak jest.
Nie kłamie.
MotorDrive i Hubert szkoli na torze w Łodzi.
Dzięki, Hubert.
Zapraszamy.
A chłopcy skromnie mówią, ale dzisiaj dwa najlepsze czasy, tak? I Rafał, i Szymon, brawo, gratuluję.
<laughs> Gamonie ujeżdżają konie.
Jest!
Duży tor, mały tor, gamonie. Podsumowanie. Tym razem jesteśmy na dużym torze. Jest pan instruktor, jest gamon, jeździmy.
Nie taki gamoń, bo bardzo szybki zawodnik, więc... Ale lubię twoją skromność.
Hubert, ten mały tor, bo to jest temat, który nas najbardziej interesuje. No mówiliśmy o tym, że warto trenować na małym torze, ja to cały czas potwierdzam. Co jeszcze byś do tego dodał? Bo teraz jesteśmy na dużym i jakby to procentuje. Trenowanie na małym procentuje.
Powiem w ten sposób. Wiadomo, zarówno dla zawodnika, dla amatora, dla hobbysty, pasjonata, jak i dla widza, duży tor jest najfajniejszy, najbardziej spektakularny, urozmaicony, tak?
To jest taki prezent, to jest taki deser. Ja to sobie traktuję jako nagrodę za to, że się poćwiczyło na małym.
To jest deser? Tak, zdecydowanie tak, tym bardziej, że tam dużo, dużo większe prędkości są, tak? Więc adrenalina, ten strach, poczucie kontroli nad motocyklem jest kompletnie inne w dobrym tego słowa znaczeniu, tak? Natomiast małe tory są bardzo dobrym uzupełnieniem. Jak się potrenuje troszkę na małym torze, nabierze tej pewności właśnie przy wolnych zakrętach, czy sposobu reakcji motocykla na twoje zachowanie, to jest to idealne uzupełnienie. Więc gdybym miał uczciwie doradzić, to polecam następującą, jak gdyby podzieliłbym to w taki sposób. 80% duży tor, 20% mały tor. Mały tor jest idealnym uzupełnieniem dużego toru, który jest spektakularny, dynamiczny, szybki, jest po prostu przekozacki.
No i super. Mamy to. Trzeba ćwiczyć.
Jest!